Witam Cię serdecznie. W serii najbliższych lekcji dowiesz się, czym jest publiczne API, gdzie je znaleźć, jak korzystać z jednych z nich, a dokładnie to napiszesz program, który wybierze pytania ze strony stackoverflow.com i jeszcze je przesegregujesz w taki sposób, że będą to pytania wyłącznie, które mają minimalnie 15 punktów, będą posegregowane malejące, będą z ostatniego tygodnia i będą wyłącznie z kategorii Python. A następnie jeszcze te strony same się otworzą po odpaleniu skrypta bezpośrednio w naszej przeglądarce. Czyli w końcu coś naprawdę zdecydowanie praktycznego. Zanim jednak do tego przejdziemy, dobrze by było wyjaśnić, co my w ogóle teraz, z czego będziemy korzystać. Będziemy korzystać z czegoś takiego jak publiczne API. Publiczne, czyli dostępne dla wszystkich, a API oznacza Application Programming Interface. Czy na tym powinniśmy zakończyć wyjaśnienie tego? No większość osób by tak skończyło, jednak według mnie to byłoby błędne. Co to znaczy interfejs? Interfejs według mnie jest tu najtrudniejszym do zrozumienia słowem, bo normalnie rzadko się go tak używa w mowie potocznej. Interfejs to jest coś, co widzisz i możesz z tego korzystać, nie wiedząc, jak to działa. Czyli co? Słuchaj, inter oznacza z angielskiego coś w stylu pomiędzy, prawda? A face oznacza twarz. Czyli interfejs to jest coś pomiędzy tobą i twoją twarzą, tak? Dla przykładu, na przykład dajmy sobie bankomat. Wyobraź sobie bankomat i on ma właśnie interfejs. Czym jest ten interfejs? Są to przyciski, które są między twoją twarzą. Nie wiesz, jak działają one w tle, prawda? Nie obchodzi cię to w sumie. Ktoś to zaprogramował, ktoś udostępnił ci interfejs w postaci przycisków, które pozwolą ci się zalogować na twoje konto bankowe, by wypłacić pieniądze po wpisaniu czego? Jakiegoś pinu, tak? No i jakichś tam dodatkowych następnych przycisków musisz zaakceptować to, tak? Czyli interfejs udostępnia ci możliwości w postaci funkcji wypłaty na przykład, no i zasoby, prawda? Informacje na przykład o stanie konta, czyli to jest interfejs. Nie obchodzi cię, jak to działa. Jest to pomiędzy twoją twarzą. No dobra, ale to Tutaj mamy Application Programming Interface, czyli interfejs do programowania aplikacji. Czyli to jest interfejs przeznaczony tylko do osób, które programują aplikacje.
Także w tym momencie dostajesz usługę udostępniającą zasoby, czyli dane, na przykład właśnie w postaci JSON, o którym mówiliśmy w poprzedniej lekcji, i logikę serwisu, czyli na przykład jakieś metody pozwalające ci coś dodać, zmienić, a może nawet usunąć. To wszystko zależy od tego, co ci udostępnią, bo to jest publiczne, więc muszą uważać, tak? Także udostępnią ci coś, to udostępnią, nie udostępnią, no to musisz się z tym pogodzić. To jest publiczny Application Programming Interface, z którego możesz korzystać. Czyli nie obchodzi cię, jak to działa, korzystasz z publicznego dobra. No dobra, Arku, Arku, ale powiedz mi proszę jakieś przykłady. Ano jest sobie taka strona, nazywa się github.com, tutaj /publics APIs i jak tutaj wejdziemy sobie, to zauważymy, że mamy tutaj spis akurat zagranicznych publicznych API, czyli takich właśnie, które udostępnią Ci informacje na temat na przykład jakichś zwierząt. O, na przykład tu są codzienne nowe fakty na temat <laughs> kotów. To jest dosyć zabawna strona, ale to nie znaczy, że tylko są takie rzeczy. No, powiedzmy, dla Ciebie może być bezużyteczne, mogą być fakty o kotach, ale są rzeczy, które są bardzo użyteczne. Na spokojnie. Proszę zauważyć, że w polskich są też polskie strony, jak na przykład wykop.pl, który udostępnia Ci API. Ogólnie jak znajdziesz jakąś stronę taką większą, to najczęściej znajdziesz do tego API. Allegro udostępnia API, czyli właściwie udostępniają Ci możliwości na przykład przeglądania nowych aukcji dodanych w ostatniej minucie albo kończących się. Ty tam możesz sobie wybrać różnego rodzaju rzeczy. Tak, tutaj widzimy, że za pomocą Wykop API możesz przeglądać listę znalezisk ze strony głównej wykopaliska, tak? Przeglądać szczegóły znaleziska, komentarze do niego, listę osób głosujących, dodawać komentarze do znalezisk, nawet możesz dodawać, widzisz, czyli to są metody, możesz coś zrobić bezpośrednio. Tyle, że żeby zrobić już tego typu rzeczy, to musisz dostać jakby taki klucz, prawda? No bo bądź co bądź ktoś cię musi zidentyfikować, no bo to by było trochę przesadne, jak gdybyś wszystko mógł robić anonimowo, prawda? Natomiast najczęściej takie przeglądanie, robienie czegoś jest bez, nie musisz mieć żadnego klucza udostępnionego przez daną witrynę, ok? To zależy od witryny, niektórzy wymagają od razu klucza, natomiast niektóre strony po prostu pozwalają ci robić takie podstawowe rzeczy bez najmniejszego problemu, bez żadnego klucza. Dzieje się tak dlatego, że pamiętaj o tym, że takie zapytania, no bądź co bądź obciążają w jakimś tam stopniu serwer, tak? Bo jeżeli ja bym sobie tu napisał program i połączyłbym się requestem z nim co nie wiem, co pół sekundy kilkaset razy i tak po prostu bym spamował tą stronę, no to byśmy zajechali taką stronę, gdyby było wiele takich osób, czy też specjalnie robiących, czy przypadkiem. Dlatego też są też limity requestów anonimowych, czyli zapytań do takiej na przykład strony internetowej, powiedzmy, niektórzy ustalą to na 300, niektórzy 1000 na dzień. Natomiast kiedy masz już zarejestrowany jesteś, oni wiedzą, jak cię zidentyfikować, no to w tym momencie masz dużo więcej. Też jakiś limit musisz mieć, żeby wiadomo. Natomiast już masz najczęściej wystarczające bez najmniejszego problemu. I takie API, jak widzicie, udostępniają na przykład takie polskie strony, tutaj macie tego masę. I to nie jest tylko, że powiedzmy jakieś fakty o kotach. Możesz mieć Google API, które pozwoli ci operować na na przykład mapach Google. To są naprawdę praktyczne rzeczy, prawda? My natomiast zajmiemy się teraz czymś takim, co się nazywa Stack Exchange. To jest strona, którą jeżeli nie znasz, a przynajmniej nie znasz Stack Overflow, to bardzo źle, bo zaraz powiem, co to są za strony. Stack Exchange to jest sieć witryn z pytaniami i odpowiedziami na różne tematy od programowania, to jest właśnie Stack Overflow, po fizykę, matematykę, gry planszowe, tego tu jest mnóstwo, naprawdę. Najczęściej ludzie wiedzą tylko o tym Stack Overflow, czyli Stack Exchange to jest jakby to wyżej położone, tak jakby połączone z tym wszystkim. Natomiast Stack Overflow to jest tylko na temat programowania, tak? I my się właśnie skupimy na właśnie tym Stack Overflow. Dlaczego to jest takie fajne tutaj ten w ogóle Stack Overflow? Ponieważ tu użytkownicy wypowiadają się na forach i mogą za to zyskać reputację lub ją stracić. Przez to to się samo moderuje i możecie tu znaleźć naprawdę konkretne informacje na temat tego, czego nie rozumiecie w danym momencie. Jak czegoś nie ma, to możesz sobie zapytać, możesz się zapytać i ktoś ci odpowie, prawda? Natomiast prawie zawsze, jak zadajesz sobie jakieś pytanie z programowania, to prawie zawsze to wygląda tak. To jest już na stacku. Ktoś rzeczywiście miał ten problem. Także rewelacja, no niestety musisz znać angielski. Co jest więcej, tą reputacją, jeżeli zadajesz pytania, dobre pytania, to zyskujesz punkty. Jak odpowiadasz też dobrze, to też zyskujesz punkty i możesz się tą reputacją chwalić na CV, no bo to jest wartościowe miejsce w sieci. Także jeżeli tu jesteś dobry, odpowiadasz konkretnie na pytania, możesz się pochwalić, że masz ileś tam punktów spokojnie na CV. Właściwie tylko wysłać link do profilu, pokażę Ci, jaki jesteś profesjonalny. I tu nie potrzebujesz praktycznie czy skończonych studiów, czy coś ten deseń, bo naprawdę tym możesz się tu pochwalić, że jesteś konkretnym użytkownikiem Stacka. Także jest to miejsce, które warto odwiedzać, a my nauczymy się pobierać właśnie jakby te pytania, które nas rzeczywiście interesują bezpośrednio i otwierać je tylko przy pomocy jednego kliku skryptem.
I możecie na przykład odpowiadać właśnie na tego typu pytania, które są popularne, po to, żeby zyskać więcej punktów na przykład, nie? <laughs> Czyli to jest właśnie ten Stack Overflow. No dobra, w takim razie w jaki sposób bym, jak załóżmy, że myślę sobie, znalazłem stronę Stack Overflow, chciałbym w sumie zrobić właśnie te pytania, tak? No, mamy zrobić zapytanie, napisać program, który wybierze pytania ze strony Stack Overflow. W jaki sposób bym się najpierw za to zabrał jako programista? Załóżmy, że ja nic o tym nie wiem. Możemy sprawdzić, czy ta strona znajduje się tutaj, w tej liście. Ona się znajduje jako Stack Exchange, ale szybciej. Wpisujemy po prostu Stack Overflow, po czym wpisujemy API. Czyli API to jest takie słowo kluczowe, które warto znać, bo najczęściej od razu znajdziemy do tego, o, jak widzicie tutaj, o, dokumentację od razu. I tu macie opisy tego. Jak widzicie, mamy możliwość dostania się do różnych miejsc, jak na przykład odpowiedzi, badges, czyli odznaki, komentarze, zdarzenia, informacje na temat całej strony, posty i tak dalej, tak? Nas interesuje co? Questions, czyli pytania. Więc odpalam sobie to, to mogę nawet zamknąć na chwilę. I widzimy, że tutaj jest właśnie te get, czyli w momencie, kiedy żeśmy to przedtem robili, to tu korzystaliśmy z geta, prawda? Request get, czyli przy pomocy geta możemy się połączyć z co? Questions, z pytaniami i odzyskać jakąś odpowiedź. I to tutaj nawet tam podają nam przykład, że jeżeli chcesz dostać wszystkie pytania z ostatniego tygodnia z scores, czyli z wynikiem powyżej 10 w jednym query, zapytaniu jednym, to wyślij parametry takie, a coś takiego uzyskasz. Tutaj masz, jak sortowanie działa opisane, a tu masz nawet przykład, tak? Jak dam run, to zauważymy, że pokaże nam, co się stanie, jeżeli odpalisz w taki sposób właśnie te zapytanie, prawda? Właściwie tutaj możemy link dać, otworzyć w nowym tabie i zauważymy, że możemy przekazać komuś właśnie, jak to tu wygląda. Ale możemy też zrobić coś takiego. Kiedy nacisnąłem lewym przyciskiem, to otworzyło mi od razu w nowej stronie. I jak widzimy, dostaniemy tutaj order, dlatego właśnie angielski warto znać, to jest, że będziemy sortować malejąco, sortowanie po aktywności ze strony Stack Overflow. I w tym momencie mamy tutaj właśnie pytania ze Stack Overflow sortowane po aktywności ostatnie malejąco. I tutaj mamy dużo informacji, takich jak na przykład jakie tagi zostały dodane tam, kto w ogóle napisał to, możemy wejść na jego profil, możemy zobaczyć, ile osób to widziało, ile to dostało już score'a. No zero to jeszcze nas może nie interesuje. My chcemy coś, co zyskało popularność, żeby na tym zyskać później, tak? Na przykład gdy odpowiemy na to.
Także tak wyglądają te dane. Te dane, jak widzimy, są samoopisujące się, bo oni co? Programiści starali się tam tworzyć to w taki sposób, żebyś ty nie musiał się zastanawiać, co się znajduje pod daną rzeczą. Po prostu widzisz answer count, czyli to jest liczba odpowiedzi, tak? Question ID to jest identyfikator pytania. Link to pewnie jest po prostu link bezpośredni do tego pytania, tak? Czyli to jest właśnie fajne w tym, że czytasz tylko sobie te właściwości i wiesz od razu, co one posiadają. I później wybierasz te, które cię konkretnie interesują, prawda? Czyli tak wygląda właściwie operowanie po jakimś tam API z zewnątrz, czyli wchodzisz sobie na stronę, czytasz sobie opisy, jak to działa. No niestety jest to czasochłonne, każde API będzie inne. To nie jest tak, że ja w tym momencie na przykład, jeżeli pokazałbyś mi jakieś inne API, to bym ci od razu powiedział, to musisz zrobić to, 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 żeby wyciągnąć to, to, to. Nie. Ja muszę również poświęcić chwilę, zobaczyć, jakie są właściwości, przeanalizować, zastanowić się, czy ta statystyka, czy ten sposób, w jaki wybieramy dane, są optymalne, czy w ogóle są jakieś wewnątrz metody, które pozwolą mi to przefiltrować szybciej. Tu musisz poczytać. Niestety, dosłownie każde API trzeba poczytać, po chwilę posiedzieć nad tym, żeby z niego skorzystać. To nie jest takie proste. To zajmuje zdecydowanie trochę czasu. My w tym momencie nauczymy się operować właśnie na tym Stack Exchange'u podstawowe rzeczy, właśnie wypiszemy pytania, które mają minimalnie 15 punktów, będą posegregowane z ostatniego tygodnia i z kategorii Python. Natomiast ty możesz sobie później bawić się tutaj i testować, prawda? Tutaj jak widzicie możecie testować nawet z pomocą od razu, jak widzicie, try, próbuj, baw się tutaj, próbować zmieniając właściwości i odpalając to, prawda? Także reasumując, w tej lekcji dowiedziałeś się, czym jest API, czyli jest to Application Programming Interface, czyli coś w stylu zasobów, metod udostępnionych publicznie, w tym wypadku dla programistów, co pozwala ci operować na zasobach danych bez totalnie wiedzy, co tam się dzieje w tle, prawda? Nas to nic nie obchodzi. Dostajemy, operujemy, bierzemy, co się da. <laughs> A w następnej lekcji dowiesz się, w jaki sposób to rzeczywiście robić na przykładzie właśnie strony Stack Exchange, na praktycznym przykładzie. To by było tyle. Dziękuję bardzo.